Wiatry Zmian. Drugi z czterech channelingów przekazanych przez Kryona w dniach 2 i 3 listopada 2019 roku w Argentynie, Buenos Aires.
Witajcie, jestem Kryon od usług magnetycznych. Wiatry zmian przetaczają się powoli przez tą planetę. Ten channeling <clears throat> będzie inny. Będziemy mówić o indywidualnych ludziach. Będziemy mówili o potencjalnych zmianach na przyszłość, bazując na tym, co robią pewni obecni ludzie. Zanim zaczniemy, musicie zrozumieć, że są pewni ludzie, którzy są we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Historycznie tacy ludzie zawsze dokonywali wielkich zmian, choć było to dla innych nieoczekiwane. Było to zawsze niespodzianką, ale wiecie, że to są ci, którzy są tam, gdzie powinni być. Są zwykle ci, którzy zmieniają paradygmat. Robią rzeczy, których nikt inny nie zrobił. Niekoniecznie mówimy tu o naukowcach, chociaż tacy też są włączeni w ten proces. Tesla, Einstein, Vera Rubin. To były dzikie karty. I nie zawsze to są mężczyźni. Nawet jeżeli historia faworyzuje mężczyzn na wysokich stanowiskach. Ale to też się zmieni. Intencją tego channelingu jest, aby nie obrazić tutaj nikogo. Moi drodzy, działamy tylko w miłości. Dokonam omówienia pewnych spraw i równocześnie chcę sprawdzić waszą dojrzałość poprzez to, abyście w tym, co robię, nie mieli poglądów politycznych, bo fakty to są fakty. I dam wam fakty. Chcę rzucić trochę światła na to, jak działają indywidua ludzkie nazywane dzikimi kartami. Dzika karta jest to człowiek, który przyszedł po to, aby zrobić coś, czego inni nie mogą zrobić i nie oczekują tego. Zacznijmy od najbardziej kontrowersyjnej postaci. Postaci na scenie międzynarodowej.
A zamkniemy to kimś, kto jeszcze w tej chwili nie jest bardzo kontrowersyjny, ale może odegrać bardzo znaczną rolę w przyszłości. Są tacy, którzy zadadzą mi pytanie. Kryon, wyjaśnij Trumpa. Tak więc Trump. Miesiąc po tym, jak Trump został wybrany na prezydenta, byłem w Kalifornii i powiedziałem Amerykanom, dlaczego został wybrany. Niektórzy byli tak zaskoczeni, na całym świecie prawie. Ludzie, którzy pomagali Trumpowi, też byli zaskoczeni. Sam Trump był zaskoczony tym, co się stało. Dlaczego tak się stało? Głównie to było dlatego, że państwo wybrało kogoś, kto nie był politykiem. Żadnego politycznego doświadczenia. Niektórzy ogromnie się cieszyli z tego, a niektórzy nie. Ale obie te strony były zaskoczone, zdziwione. Wyjaśniłem również wtedy, dlaczego. Kryon, czy to będzie najlepszy prezydent? Nie, ale to będzie jeden z najbardziej pamiętanych prezydentów, ponieważ on jest dziką kartą. Chcę, abyście o czymś pomyśleli, bo pamiętajcie, osoba, która nie wygrała tych wyborów, gdyby wygrała, kontynuowałaby tą samą politykę, co poprzednio. Możecie powiedzieć, że wtedy stare drzewa ciemne w lesie kontynuowałyby swoją władzę nad lasem. Dzika karta, która się nazywa Trump, wsadziła patyk we wszystkie sprychy, które się obracały i zamieszała tym patykiem. Nikt nie wiedział, czego oczekiwać. Nawet ci, którzy byli w jego bliskim otoczeniu, nie wiedzieli, czego oczekiwać. Moi drodzy, to wszystko miało swój cel. Moi drodzy, on nie będzie tam zawsze, a kiedy on opuści to miejsce, to rząd amerykański bardzo przypatrzy się temu, co się dzieje i zdadzą sobie sprawę wtedy z tego, co nie pracuje. Wyjdą na jaw rzeczy w miejscach, w których Trump zamieszał swoim kijem. Rzeczy, których tam nie powinno być. Możecie powiedzieć, że on nie reprezentuje całkowicie światła, ale być może reprezentuje sytuacje, w których światło pojawi się później. Wspominałem, że to, o czym mówię, może nie być łatwe.
nie być łatwe dla słuchaczy tego channelingu, dlatego że ich polityczne orientacje mogą im nie pozwolić na wysłuchanie tego, o czym chcę powiedzieć. Wtedy po wyborach zwróciłem się do Amerykanów z prośbą: wyślijcie światło do Białego Domu. I mój partner dostał listy mówiące, jak możesz coś takiego mówić? Ja nigdy światła nie wyślę do Białego Domu. Oni nie rozumieli, ale czy ty rozumiesz? Czy możesz wysłać światło do Białego Domu? Metafora jest taka, że jeżeli wyślecie wystarczającą ilość światła tam, gdzie powinno iść, to ono rozświetli to miejsce. I to nawet nie zależy od tego, kto jest gospodarzem tego domu, bo światło zwycięży ciemność. Chcę teraz powiedzieć coś na temat Argentyny. Chcę mówić o Ameryce Południowej. Były tutaj dzikie karty, które przyszły w odpowiednim czasie, w odpowiednie miejsce i zamieszały w umysłach ludzi. Niektórzy wydawali się niemożliwi. Dam wam nazwisko. Bolivar. Coś niemożliwego. Nikt nie myślał i nie wyobrażał sobie, że coś takiego może się zdarzyć. Właściwy człowiek w właściwym miejscu, we właściwym czasie, który bardzo kochał kobiety i zmienił te kraje na zawsze. Niektórzy mogą powiedzieć, ale przecież to się mogło wydarzyć samo z siebie, niezależnie. Jeżeli tak myślisz, to czy wyobrażasz sobie, ile lat by to zajęło powolnych zmian? Czas, w którym on przyszedł, był właściwy. I społeczeństwo było na to gotowe, aby dokonała się zmiana paradygmatu. Jest również ktoś inny. Jeżeli powiem imię Ewa i niezależnie od tego, co myślisz politycznie, ona zmieniła paradygmat. I ludzie kochali to, co ona reprezentowała, lub też bali się jej. Ona zrobiła zamieszanie. Pamiętajcie, nie patrzcie przez polityczne okulary. Osoba, o której mówiłem, to była dzika karta. A teraz powiem wam o kimś i będę mówił trochę dłużej. Proszę, odstawcie politykowanie. Posłuchajcie z miłością o tym, co tutaj się stało w roku 1936, kiedy urodził się chłopak, który nazywał się Jorge. Niektórzy mówili na niego Jorge Mario i został księdzem. I Argentyńczycy nie bardzo go lubili.
Dlatego, że ksiądz nie powinien mieszać się do polityki, a on włączył się do czegoś, do czego nie powinien. Zaczął wyrażać opinie, których nie powinien był wyrażać. Obecnie w Watykanie są niektórzy, którzy twierdzą, że obecny papież Jorge został wypromowany, aby go usunąć z Argentyny. To jest to, co gadają. Byłem w miejscu, które nazywa się Dallas w Teksasie, niewiele wcześniej i tam powiedziałem, niedługo dostaniecie nowego papieża. Dlatego, że ta informacja była już w polu prawdopodobieństw. Dlatego, że urzędujący papież Ratzinger miał bardzo wiele problemów. Publicznie nie było to znane, ale było do odczytania w polu prawdopodobieństw. Jak to powiedziałem, to byli tacy, którzy w to nie wierzyli. A część z tych, która uwierzyła w to, mówiła, no dobrze, to obecny papież umrze. Ale on nie umarł. On abdykował. I miejsce po nim zajął Jorge. Chcę coś powiedzieć na jego temat. Być może nie zgadzałbyś się z nim, ale on przyjął imię Franciszka z Asyżu, dlatego że Franciszek z Asyżu był renegatem. Franciszek z Asyżu nawet nie był księdzem. Franciszek z Asyżu wystosował ultimatum do urzędującego wtedy papieża, dlatego że papież sprzedawał rozgrzeszenia za pieniądze. I za zamkniętymi drzwiami Franciszek z Asyżu i obecny wtedy papież zawarli układ. Franciszek powiedział do papieża: ja przestanę robić to, co robię, ale ty też przestaniesz robić to, co robisz. Franciszek z Asyżu to była dzika karta. I Jorge też jest dziką kartą. Niedawno temu obecny papież Jorge poprosił wszystkich 36 biskupów w Chile, aby zrezygnowali ze swoich stanowisk. Czy wiedzieliście o tym? A to dlatego, że oni wiedzieli o tym, jak księża w ich jurysdykcjach nadużywali swoich wiernych. Jorge to dzika karta. Jeżeli pamiętacie, to przepowiednia orła i kondora mówi o tym, że matczyna energia z półkuli południowej przypłynie na półkulę północną, bo północna półkula potrzebuje matczynej energii. Coś, co mają ludzie w Ameryce Południowej. Półkula północna potrzebuje połączenia do serca. I ta przepowiednia mówi właśnie o tym, kiedy zacznie się mieszanie i oddziaływanie tych świadomości. I przepowiednia mówiła również o tym, że zacznie się to po tym, jak wybrany zostanie papież w sytuacji, kiedy poprzedni będzie w dalszym ciągu żył. Nie umrze, ale abdykuje. Czy rozumiecie to? Czy myślicie, że to wszystko jest przypadkowe? Niezależnie czy go lubicie, jest w tej chwili właściwym człowiekiem na właściwym miejscu. I on się nie boi oddziaływania politycznie, bo łamie zasady tego, jak Watykan funkcjonuje. Jest część w Watykanie, która bardzo go nie lubi. Jorge będzie żył niewiele, bo patrząc się na jego wiek w czasie waszego życia, będzie następny papież. I ten następny będzie musiał zrobić coś, aby uratować Kościół. Kryon, co masz na myśli uratować Kościół? Co jest tak złego w tym Kościele? Dla tych, którzy tego słuchają, obecny papież jest popularny w Ameryce Południowej. Jest bardzo popularny w Ameryce Centralnej, Ameryce Środkowej. Czy zdajecie sobie sprawę z tego, co się dzieje w Europie? Bardzo wiele kościołów jest zamykanych, zamienianych na muzea. Dzieje się tak nawet we Włoszech. Czy wiecie o tym? Kościół ma finansowy upust krwi. Kościół jest w niebezpieczeństwie. Może się nie wydawać, że to jest prawda z miejsca, w którym jestem, ale tak jest. A teraz podam instrukcję dla nowego papieża. Niektórzy z was mogą się z tego śmiać. Kryon podaje instrukcję dla papieża, którego jeszcze nie ma. Ale posłuchajcie instrukcji. Jeżeli przyszły papież będzie musiał uratować Kościół, to musi otworzyć drogę do tego, aby kobiety zostały kapłanami. To wszystko przez wieki tylko mężczyźni byli do tego dopuszczani.
Popatrzcie na historię i zobaczcie, co z tego wynikło. Sami mężczyźni nie zdali tu egzaminu. Kobiety są źródłem współczucia, źródłem intelektu, źródłem intuicji. To są szamanki planety. I to są moje instrukcje. Podam wam jeszcze jeden przykład. I tu będę mówił o przyszłej dzikiej karcie. Wspominałem go w channelingach już 7 razy. To będzie po raz 8. To, o czym będę mówił, jest oczywiście funkcją wolnego wyboru. Co się może stać z młodym liderem Północnej Korei? Nie wygląda w tej chwili, aby on zdecydował się i ustalił jakieś swoje poglądy. Jednego dnia chce mieć więcej rakiet, broni nuklearnej, a drugiego dnia chce zjednoczyć Koreję Północną i Południową. Ostatnio wysyłał w świat sprzeczne informacje. Powiem wam dlaczego. Widzę to wszystko w polu prawdopodobieństw. Bo widzicie, wokół niego jest bardzo wiele starych, ciemnych drzew. To są ci, którzy naciskają na niego, aby zrobił to samo, co robił jego ojciec. Ale on ma swój własny, inny pogląd. Ma również plan. On chce być wspaniałym przewodnikiem dla ludzi z Północnej Korei. Chce to robić do końca życia. Jego zdolność bycia liderem nie jest ograniczona tak jak zdolność prezydentów w Stanach. Z tego wynika, że on nie musi się strasznie spieszyć. Może chwilę poczekać i zobaczyć, kto nowy pojawi się na scenie. Być może będzie to ktoś inny niż obecny prezydent. A teraz powiem wam, jaki jest jego plan. Widzi siebie jako bohater występujący na sesji Narodów Zjednoczonych. Będzie jednym z największych ludzi odpowiedzialnych za ustalenie pokoju. Będzie na pierwszych stronach większości magazynów na Ziemi, jako ten, który zakończył wojnę koreańską, jako ten, który zjednoczył północ i południe, jako ten, który dał obfitość ludziom w Korei Północnej. Bo widzicie, to jest o wiele większe niż to, co jego ojciec zrobił. To wszystko jest w tej chwili w polu świadomości. I on jest dziką kartą. Pewnie nie oczekiwaliście tego, bo widzicie, on jest produktem nowej energii, ale działającym na pozycji w starej energii. Kryon, czy ty myślisz, że to rzeczywiście się stanie? Wolna wola.
Powiedziałem wam, jaki on ma plan. To zależy też od tych, którzy są w jego otoczeniu i co może wyniknąć ze strachu i martwienia się. Wiatry zmian zaczynają dmuchać bardzo mocno i zmieniają rzeczy na tej planecie. Rozglądnijcie się wokół siebie, aby je zobaczyć. A teraz ćwiczenie, o którym wam wspominałem. 2 lata temu prosiłem was o trochę nadziei. I również wspominałem o tym ćwiczeniu. To wytestuje twoją dojrzałość, stara duszo. Czy wiecie o tym, że jeżeli posiadacie światło, to możecie to światło przekazywać, wysyłać? Czy wiecie, że światło, którego używacie w 3D, nie jest tylko 3D? Czy wiecie, że światło może być równocześnie w kilku rozmaitych innych miejscach? To, co mówię, to to, że foton światła jest wielowymiarowy. Zapytajcie o to naukowców. A wasze światło, którym świecicie, jest jeszcze bardziej wielowymiarowe. Możecie wysyłać światło. Ono będzie i z wami, i wszędzie tam, gdzie go wyślecie. Równocześnie. Teraz Argentyńczycy, którzy tutaj siedzicie na tej sali, proszę, abyście pomyśleli, jaki jest problem w waszym rządzie. Rozumiem, że nie wszyscy będą myśleli to samo i mogą być różne opinie na temat tego, jaki jest problem, jeżeli w ogóle jest. Możecie myśleć, że chodzi o jakiegoś indywiduum. Możecie myśleć, że to jest problem partii lub jakiejś grupy, może jakiejś tajnej grupy. Może myślicie, że Elon Monache wrócił z powrotem i jest nie do zatrzymania. Spróbujcie się nad tym skoncentrować. Postawcie to przed waszymi oczami, waszym umysłem. A teraz napełnijcie to wszystko miłością. Och, Kryon, ja tego nie mogę zrobić. To jest za ciężkie dla mnie. Spędziłem tyle czasu, walcząc z różnymi rządowymi sprawami, a teraz mam to wszystko odwrócić? Ale ja nie powiedziałem wam, żebyście to kochali. Ja was poprosiłem, abyście wysłali tam światło. I jeżeli potraficie to zrobić, to wiecie, po co tutaj przyszliście. Bo wtedy uświadomicie sobie, że jesteście nowym ziarnem w Argentynie. Bo wasza dusza też wie o tym, że kiedy wyślecie światło, to rzeczy zaczną się rozświetlać i zaczną się dziać rzeczy, których nie oczekujecie. Ilu z was oczekiwało tego, że lider północnej Korei wykona słynny uścisk dłoni. Uścisk dłoni pomiędzy chłopcem rakietowym i Trumpem. Trump go nazwał chłopcem rakietowym. Rzeczy zmieniają się szybko w tym wiejącym wietrze. I nie zdajecie sobie sprawy, nie wiecie, co wyskoczy, co się będzie działo. Myślę, że wyjaśniłem wam dzisiaj kilka rzeczy, dlaczego rzeczy takie się zdarzają. Zmiany na tej planecie będą wymagały obecności wielu dzikich kart. Dzikich kart, które będą zmieniały paradygmat, chociaż będą tacy, którzy nie będą tego lubili. To jest to, co się zdarza i zmienia w obecnym czasie. Parę lat po 2012 roku. I będzie to działo się w dalszym ciągu przez te 18 lat zmian po 2012 roku. Na koniec powiedzcie mi, czy myślicie, że to rzeczywiście jest przypadek, że jesteście tutaj na tej sali? Jeżeli popatrzycie się na wasze przeszłe wcielenia jako na szkołę, to w tej chwili jest to wasza graduacja, ukończenie szkoły. A przepowiednia orła i kondora realizuje się z waszym uczestnictwem. I to jest to, dlaczego jesteście w tej chwili tutaj. Być może jest to czas, aby zmienić myślenie i zacząć wysyłać światło do miejsc, które mają duże trudności. Czy możecie to zrobić? Dalszy ciąg wiatrów zmian jutro. I tak to jest.
Tłumaczył dla Państwa Janusz Grabowski.